Dawny budynek Urzędu Gminy Choceń został zagospodarowany na potrzeby żłobka. Placówka Pomponik została dziś oficjalnie otwarta. Obiekt jest dobrze wyposażony, a najmłodsi mieszkańcy gminy będą w nim mieli zapewnioną fachową opiekę.
Grupy wiekowe mamy dwie żabki i biedronki, dzieci od 20 tygodnia do ukończenia trzeciego roku życia. Żłobek będzie czynny od godziny 6:30 do godzinki 16:30. Od rana będą zajęcia takie swobodne, indywidualne. Ramowy program dnia będziemy zaczynać od godziny 8 rano. Będą zajęcia wychowawcze, edukacyjne, muzyczne, plastyczne. Żłobek zapewnia wyżywienie, obiadek, śniadanka, podwieczorek. Będzie czas na sen.
Inwestycja w całości została sfinansowana ze środków rządowych.
Najbardziej chodzi o to, żeby te maluszki były zadowolone, bo jak one są szczęśliwe i zadowolone, to mamusie są zadowolone. Jak mamusie i tatusiowie i babcie są zadowolone, to i wójt jest zadowolony. O te 600 tysięcy wydaliśmy na samo przygotowanie pomieszczeń i to w całości dostaliśmy z Malucha Plus. Tu dziękujemy. Program rządowy.
Parlamentarzyści obecni podczas otwarcia żłobka podkreślali, że tworzenie takich miejsc jest potrzebne dla polskich rodzin.
Z ogromną radością przyjechałam tutaj jako członek Sejmowej Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, przywożąc także pozdrowienia od pani minister Bożeny Borys-Szopy. To bardzo miłe słyszeć taki wspaniały gwar dzieci i widzieć, że te dzieciaki naprawdę czują się tutaj dobrze.
To jest wspaniały przystanek na drodze pracy publicznej i parlamentarnej. Takie radosne chwile, gdy dla naszych najmniejszych dzieci otwiera się w gminie nie za dużej taką placówkę. Jest to dowód na dobrą symbiozę rządu z samorządem, gdzie środki rządowe i samorządowe wojewódzkie trafiają do tych najbardziej potrzebujących nie za dużych gmin, ale to też jest bardzo dobry sygnał, że jednak przyrost naturalny jest, postępuje, że małe dzieci są, ale także, że ich rodzice, młodzi rodzice mają pracę i potrzeba takiej placówki.
Jak rodzice oceniają nowy żłobek?
Z perspektywy rodzica chyba rodzice są bardziej przejęci, a dzieci zaklimatyzowały się fantastycznie. Panie, które się nimi zajmują, są fantastycznie przygotowane z moich pierwszych takich obserwacji. Pierwsze dni w ogóle cały obiekt robi wrażenie. Z perspektywy rodzica myślę, że można z czystym sumieniem powierzyć dziecko i zostawić i spokojnie wrócić do pracy.
Obecnie w Pomponiku jest miejsce dla 25 dzieci, ale w kolejnych latach liczba ta może zostać zwiększona. Wszyscy obecni podczas uroczystości otwarcia obiektu zrobili również wspólne pamiątkowe zdjęcie przed wejściem do budynku.